Myślę o muzyce, bo to mój jedyny nałóg. Jednym z moich celów jest to, żeby zdobyć laur. Trochę tak jak Kali, wożę się pomału. A gdzie mordo jestem, dowiesz się nazajutrz. Zanim pójdę spać, muszę pościelić se wyro. Staram się planować, lecz czasem idę na żywioł. Po co robisz dymy, przecież ty tu jesteś gringo. Bóg się z góry patrzy, więc okaże tobie litość. Wokół pełno śmieci, coś jak ludzkie wysypisko. Obrzucałem się brudami, a widzą w tym czystość. Po co płaczesz za tym typem, był kurwą fałszywą. Po co płaczesz za tą laską, przecież była żmiją. To nie moja wina, że akurat taki jestem. Wstręt mam do każdego, przez to chore środowisko. Czasem nie dowierzam, czuję się, jakbym był we śnie. I w ułamku chwili może skończyć się to wszystko. Czuję odór, muszę chodzić na bezdechu. Tak na drzewie życia pachnie owoc grzechu. Rozpoznaję wasze zło w zaledwie kilka sekund. Właśnie przez to nabawiłem się chorego stresu. Myślę o muzyce, bo to mój jedyny nałóg. Jednym z moich celów jest to, żeby zdobyć laur. Trochę tak jak Kali, wożę się pomału. A gdzie mordo jestem, dowiesz się nazajutrz. Zanim pójdę spać, muszę pościelić se wyro. Staram się planować, lecz czasem idę na żywioł. Po co robisz dymy, przecież ty tu jesteś gringo. Bóg się z góry patrzy, więc okaże tobie litość. Bywa, że pomagam ludziom, no i daję pełno rad, ale sam do końca nie wiem, jak działa cały ten świat. Ciężka praca może pomóc i wiele sukcesów dać, ale mimo wszystko może przydać się też fart. Chcę być najlepszy, do tego dążę. Piszę se wersy, mam ich tysiące. Kiedyś myślałem, że złem są tylko pieniądze. Teraz wiem, że zły może być tylko człowiek. Jedni wolą sobie latać tu po narkotykach. Ja latam, bo muzyka rozwija moje skrzydła. Niczym morze, który swoją zdobycz leci wyrwać. Sztuką jest lecieć pod wiatr, gdy los ci nie sprzyja. Niektórzy dążą do tego, by być nieśmiertelnym. Ja się o to nie boję, bo to zrobią moje wersy. Nie oddam swojego życia jebanej używce. Dawno jest ulokowane, tylko w muzyce. Myślę o muzyce, bo to mój jedyny nałóg. Jednym z moich celów jest to, żeby zdobyć laur. Trochę tak jak Kali, wożę się pomału. A gdzie mordo jestem, dowiesz się nazajutrz. Zanim pójdę spać, muszę pościelić se wyro. Staram się planować, lecz czasem idę na żywioł. Po co robisz dymy, przecież ty tu jesteś gringo. Bóg się z góry patrzy, więc okaże tobie litość.